Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny odcinek z serii Groby Książęce. I teraz się znajdujemy tutaj na wykopach z saperem i mamy zadanie. Naszym zadaniem jest namierzenie jakichś anomalii w gruncie, żeby je jeszcze zweryfikować, ponieważ dokopane, dokopaliśmy się już tu do piachu i trudno jest cokolwiek w nim znaleźć, jeżeli się nie rysują te takie fajne cienie w tym piachu, a wykrywacz tutaj bardzo pomaga w namierzaniu obiektów. Także zobaczmy, co się uda znaleźć. No tak to wygląda. Trzeba po prostu pochodzić po tym calcu tutaj i często są takie obiekty, tak jak Andrzej mówił, że były zakopywane w piachu, piachem, no i nie widać ich, a detektor jest w stanie wskazać to dźwiękowo, jeżeli będą tam jakieś, nie wiem, na przykład tutaj taki przepalony kamień. Może to słyszycie. No i tak można jeszcze natrafić na jakieś obiekty, które nie są widzialne okiem, które się nie rysują poprzez wymianę tych, tych, tych ziemi, różnych kolorów tych ziemi. I tutaj są cmentarzyska, a tam jest prawdopodobnie osada. Tam, gdzie widać sapera i archeologów. Idziemy teraz tam. Zobaczcie, w profilu saper odkrył coś starego. I sobie tak siedzi tutaj, siedzi. Kawałek fibulki. Tak wygląda z bliska. Tu jest ciekawa rzecz w związku z tym, że to jest prawdopodobnie...
Półprodukt.
Po czym tak wnosisz?
Już Ci mówię. To jest w ogóle kawałek kabłąka zapinki. Powinna być duża konstrukcja, tak zwana kuszowata, przypominająca kuszę. Ostro załamany, tak, pod ostrym kątem, więc wersja późniejsza. Natomiast tu mamy kabłąk, natomiast tu mamy miejsce, gdzie przechodziła tulejka, do, wokół której owinięta była sprężynka. I pierwsza sprawa, ta tulejka jest nieprzywiercona, nie ma otworka w środku. Ta, ta, ta część główki, prawda, jest nieprzywiercona, więc nie moglibyśmy włożyć tulejki. Druga sprawa, tutaj na kabłąku mamy guzek. I ten guzek to jest najprawdopodobniej, wiesz, odpad, yy, ślad po miejscu, w którym brąz był wlewany do formy.
Mhm.
W późniejszej obróbce to powinno zostać odcięte, spiłowane dopiero. Ta, tutaj przewiercony otworek, włożona tulejka, nakręcona sprężynka i, i zapinka by była. A świadczy to o tym, no mamy półprodukt, więc najprawdopodobniej to była tutaj pracownia jakiegoś brązownika na tej, na tej osadzie.
Kolejna informacja.
Kolejna informacja.
Jesteśmy dalej na terenie osady i tutaj z tego obiektu, patrzcie, jakie drobinki wychodzą. Czekajcie, już się to... I mówisz, że to jest, że to są łuski ryb, tak?
Tak, łuski ryby i jakiś kręg tutaj był też.
No widać to wszystko faktycznie. I jedna koło drugiej. Ale żmudna robota.
No to prawda.
Masakra. Ciekawe, ile jeszcze całą rybę ułożysz z tego. <laughs> Oby nie.
Zobaczymy.
Kosteczka. Z krzemienia kawałek jakiegoś, nie wiem, czegoś, co służyło jako żyletka, jako nożyk. Dużo zastosowań na pewno w tamtych czasach miało. Piękna rzecz. I nie żelazna. Tutaj, moi drodzy, kawałek garnuszka wyszedł, łóżko. Dalej z tego rowu. Zobaczcie, co to jest, jak myślicie? I Grzesiek wytłumaczy.
Mamy tutaj czaszkę ptaka, tu mamy fragment dzioba. Jeden oczodół, drugi oczodół, to jest chyba fragment potylicy, który musiał się odłupać od czegoś niższego. Niestety te kości są bardzo cieniutkie, grubości kilku milimetrów.
Wiórka od jakiegoś ten, wiórku.
jeden do dwóch milimetrów grubości.
No i jedli, jedli gołąpy, no.
Postaramy się to wyjąć w całości. Jedli gołąby.
No niestety, kanibale.
Jo. Jo.
Kapuście.
I ciąkamy dalej.
Gotuje pani dalej. To pani zostawia na tym cokoliku. Dobra, to co spływało, wydłubuje pani dalej. Zobaczymy.
Tutaj Andrzej przed chwilą taką kość w jakimś obiekcie, nie wiem, chyba dziewiątka, tak?
Piątka.
Piątka. Wylałeś na to klej, żeby się cało, całe zachowało.
Klej taki bardzo rozcieńczony. Tak, spróbujemy to wyjąć. To się nas powinno nasączyć, zlepić troszkę z piaskiem, ale miejmy nadzieję, nadzieję, że dzięki temu wyjmiemy to kość w całości, bądź przynajmniej w większych fragmentach. Bo tak to się będzie kruszyło.
Nie w takich dziabążkach. Ja się teraz zajmę tą hałdą i zobaczymy, co mi się uda wyciągnąć z tej hałdy. Okropnie wietrzny dzień dzisiaj jest i kurde, yy, co nagrywam, to jest straszny szelest. Nie chcę was tym katować. Yy, półtorej godziny w tych hałdach i wam pokażę, co tutaj się udało znaleźć. Much pełno, tak jak widzicie. I tak, tu jedna monetka jest moja, a druga, ta dokładnie moneta, nie wiem czyja jest. Dzisiaj ją zobaczyłem w ogóle na stole, ale to jest Stanisław August Poniatowski, tysiąc siedemset sześćdziesiąty trzeci rok. Pięknie po prostu widać na tej monecie tą datę. Z drugiej strony widać tutaj napis Solid. Hmm. Moja boratyna, która mi wyszła z tej hałdy. Proszę was, tysiąc sześćset sześćdziesiąty piąty rok.
Piękna facjata. Nie wiem. I jeszcze tak. Dwa kawałki ołowiu i taki kawali, kawałek malutki z brązu. I to jest półtorej godziny. Tak już są. Tak już ciężko tu w ogóle o cokolwiek, że tego nie liczy, tego nie można liczyć. Półtorej godziny monetka boratyna i trzy, dwie kulki plus fragment brąziku. E, moi drodzy, jestem z powrotem na e, terenie osady i tutaj namierzona przez sapera piękna fibulka, szerzej, głębiej, bardziej szczegółowo pan doktor Andrzej Szela.
No, jak wyjmiemy.
Słuchamy.
Jak wyjmiemy, mój drogi, jeszcze widzisz, że siedzi. Na, na razie mogę przypuszczać na podstawie guzków, które tutaj są, że jest to w naszej typologii, w naszym slangu tak zwany A dwieście trzydzieści sześć, czyli zapineczka z początku okresu wpływów rzymskich. No a co ciekawe, będzie to import. Import z terenu cesarstwa, no, który tutaj napłynęła w wyniku wymiany handlowej. Także no kolejne ciekawe, ciekawe znalezisko.
Tak jak to wcześniej powiedziałeś, ekwiwalent podczas jakiejś wymiany.
Ekwiwalent, tak. Za, za wymianę, no. Oj.
Dobra, zobaczymy, jak to się rozwinie.
No zaraz wyjmiemy. Gnojek.
Patrzcie.
Malutka.
A ładna.
No.
A tak, widzisz, identyczna jak w tej książce.
Tak. Niestety pochewka troszkę nie za, niezachowana, ale tutaj piękne.
Nic tam już nie ma.
Nie ma.
No, fajnie to wygląda, kurde.
Proszę.
Ja bym się wszystkiego spodziewał, dlatego ja tak chowię zawsze te klapki, ale żebyś ty mi chciał ukraść, no wiesz co? No wiesz co? I ty, Brutusie, przeciwko mnie? Co ci ten klapek zrobił, ja się pytam. <laughs> A teraz się boisz klapka, co? Ty kociambro, ty wredna, ale zdenerwowany. Zara będzie. Co zrobisz? Dobry kot. Jest już dawno po wykopach, wszyscy już pojechali do domu. My się tam trochę z kotem pobawili, potrenowaliśmy z saperem. Ja zmieniam lokalizację. Eee, pokażę wam ją zresztą. Mam nadzieję, że jak tam dojadę, to będzie jeszcze słońce. Jedziemy. Palimy dziada. Check oil level. Będę musiał kontrolkę poprawić.
Dobra. Jest git. No i jest już ciemno. Ja jestem pośrodku niczego. Po prawej stronie kukurydza, po lewej stronie kukurydza. Teraz ta kukurydza się kończy i wjeżdżam w las. I tutaj w tym lasku sobie dzisiaj spocznę na noc. Tutaj nieopodal będzie fajna rzeczka. O, tutaj mam fajne miejsce, żeby się zatrzymać. A dobra, jedźmy dalej. Tak wygląda moje auto. O, już nic nie widać. Mocna, jak nie wiem, latarka, ale i tak nic nie widać. I teraz idę wam pokazać magię w postaci skaczących ryb. Tutaj jest rzeczka. Chwila, bo mi coś do ucha wpadło. Teraz tak. Zróbmy taki kwadrat i zobaczcie. Nic nie widać. Tam. Klimat nie z tej ziemi po prostu. Pełno tu ryb było, ale teraz ich nie widać. Poleciały sobie gdzieś. Popłynęły. Ja już jestem wykończony, także kładę się spać. Raz na jakiś czas coś w krzakach tam zachrumka, coś przychodzi, jakieś lisy, jakieś dziki. Miejmy nadzieję, że do auta mi nic nie wyleci podczas mojego, mojej, nie, mojej nieświadomości, jak będę spał. Pokażę wam to miejsce w, w kolejnym odcinku. Jest naprawdę malownicze. No to co, idziemy spać, nie? Ja jeszcze streama zrobiłem w ogóle godzinę. Podczas tego streama mi tu jakieś zwierzęta robiły podchody. I teraz się naprawdę zląkłem, bo coś bardzo blisko podlazło. Ja mam latarkę od Mirka i nie zawaham się jej użyć. Łazi znowu coś tam. Dobra, ja chyba się zamknę na noc, bo nie wytrzymam tego psychicznie. Tego stanu zagrożenia takiego. E, także jak się podobało, moi drodzy, to zostawić pierdoły. Taki szybki dzisiaj odcinek wleciał. E, jakbyście chcieli zniżki na detektory, to śmiało pisać na znalezione w wodzie małpa interia kropka p l. I z mojej strony to już wszystko. Saper będzie w późniejszym terminie, z saperem się dzisiaj rozstaliśmy. Trzymajcie się, cześć.